Finish him!
Siemaneczko kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Wiem, że nie było mi jakiś czas, aczkolwiek tutaj właśnie w życiu prywatnym rozkręcam firmy i tak dalej, więc no niestety tyle czasu nie mam, ale spróbuję i tak, i tak jak najbardziej regularnie coś tutaj w ten kanał wrzucać. Kochani, chcę dzisiaj Wam pokazać gry oraz jakieś inne płyty, które dostałem całkowicie za darmo i powiem Wam, że dwie z nich naprawdę, naprawdę fajnie się udały. Więc znalazłem taką właśnie babkę na marketplace, która wystawiła za darmo jakieś tam sprzęty do nurkowania oraz różnego rodzaju właśnie płyty. Więc pokażę Wam po prostu szybko, co tam było. Tutaj są jakieś w ogóle, nie wiem, nauka chyba francuskiego czy coś na kompa. Był tam na przykład pakiet Office. Był tam też Windows XP, MS Office 2000 Publisher. Nie mam pojęcia, co to jest. Kiddie CD-ROM. To może też być jakaś gra chyba. No, nie wiem, nie mam pojęcia. 3D, architekt ogródków. <laughs> Lolski. Simsy na kompa. O właśnie, nawet nie sprawdziłem. Tak, na kompa, no. I to jeszcze jakaś wersja piracka. Cholera. Lepiej tego w domu nie mieć. Swish Max. Ogólnie rzecz biorąc, to wszystko jest tak naprawdę do wyrzucenia, no ale po prostu chcę Wam pokazać, jak ten pakiet wyglądał. Dawaj ostrość, Adobe Photoshop. Chyba że ktoś z Was coś z tym może zrobić, to chętnie to oddam. O, a tutaj mamy nawet jakąś płytę z muzyką świąteczną. Super Revelations. John Lennon na przykład. O, też całkiem, całkiem, całkiem spoko. Tutaj jakieś pierdółki, tutaj chyba też jakieś gry z Kelloggsa kiedyś. Tutaj to samo, jakiś Kellogg's, Mop and Redley. Nie mam pojęcia, pewnie też jakieś takie gierki standardowe dla... Tutaj jakiś papier. Tutaj mamy DVD, film Scooby-Doo. Tutaj mamy grę Cluedo z Office 2000 z Microsofta. Tutaj zaczynają się już właśnie te gry, czyli mamy tutaj na kompa jakiś Print Expert, wizytówki, kartki, jakieś pierdółki się robi, to też w wersji niderlandzkiej. Tutaj mamy na przykład, patrzcie, coś dla dorosłych, The Sims Hot Date. Oh yeah.
Nie grałem. No i przejdźmy teraz, kochani, do tego właśnie, co chciałem wam tak naprawdę pokazać z tych free gamesów. Jest to mianowicie ding, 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 ding. Tak jest, kochani. Hugo. Dwójeczka na Playa jedynkę. Full wypas z książuchną oraz z płytką Revelations. Jak za darmo, to nawet i ocet jest słodki. Także bardzo fajnie. Druga gra. Ding, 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 ding. Play jedyneczka Bugs Bunny i Taz. Tak samo full komplet z książeczką i płytką. Wszystko w jak najbardziej fajnym stanie. Więc kochani, tak naprawdę pojechałem tam tylko i wyłącznie po te dwie gry. No niestety musiałem wziąć ze sobą też resztę, więc jeżeli ktoś może coś zrobić z tą resztą, bardzo chętnie, jeżeli nie, idzie to w kubeł. A teraz pokażę Wam mój dzisiejszy zakup. Najfajniejsze jest to, że udało mi się to w ogóle kupić od polskiego małżeństwa tutaj w Antwerpii. Chociaż że przez pierwsze pół godziny pisaliśmy do siebie po niderlandzku, też z Marketplace'a. Są to mianowicie gry na Playa 4. Zapłaciłem za cały komplet, czyli 4 gry, zapłaciłem, kochani, 35 euro. Zaraz Wam pokażę, co tutaj mi się udało zdobyć. Pierwsza to Far Cry 6, którego akurat na wersji PlayStation 4 nie mam. Bardzo fajnie i zobaczcie tylko jaki stan, nie? To jest po prostu igła. I wszystkie są właśnie takie fajne, iglaste, więc nawet nie będę ich wyciągał, żeby ich przypadkowo nie porysować. Następna to Mortal Kombat XL. Wiem, że 35 euro to nie jest cena, którą standardowo płacę za gry, za 4 gry na przykład na Playa 4, no aczkolwiek są tutaj tytuły, których nie miałem. Tutaj są akurat dwa, które już mam, ale to pójdzie fajnie właśnie w sprzedaż. Mamy tutaj Kakarota Dragon Ball Z i mamy Star Wars Jedi Fallen Order. No najfajniejsze jest to, że za każdym razem jak wychodzi jakiś nowy film albo coś właśnie z tych Star Warsów, to te gry znowu zaczynają się sprzedawać. Więc kochani, jeżeli chodzi o ten tydzień do piątku, no to to jest to, co udało mi się zdobyć. Pisałem tam z ludźmi jeszcze też o inne gry, ale no niestety wiecie sami, jak to jest, nie zawsze dostaje się odpowiedź na czas, więc po prostu z tego zrezygnowałem. Aczkolwiek zbliża się sobota, zbliża się niedziela, więc może zaliczę jeszcze w tym tygodniu jakiś targ. Jeżeli coś uda mi się fajnego wyrwać, to jak najbardziej się tym z Wami podzielę. Kochani, dziękuję, że jesteście. Zostawiajcie proszę łapki w górę, jeżeli Wam się to podoba. Udostępniajcie te filmy. No i co? Widzimy się jak najszybciej. Esa!